Witajcie kochani! Koniec wakacji i końcówka lata to jest moja ulubiona pora roku. Głównie dlatego, że obfituje w świeże warzywa, które są soczyste, pełne smaku i naprawdę możemy z nich stworzyć cudowne rzeczy. Dzisiaj robimy koktajl. Koktajl z pomidorów, jogurtu i doprawimy go sobie świeżą bazylią. Spróbujcie tego w domu. Do dzieła. Mam tutaj miskę pachnących, aromatycznych pomidorów malinowych z działeczki mojej mamusi. Pozdrawiam mamuś. I te pomidory obiorę sobie ze skórki. Nie wiem, czy wiecie, jak obiera się pomidory ze skórki. Ja mam taki sposób, że najpierw nacinam pomidory, tak z jednej i z drugiej strony, na krzyż i zalewam je wrzątkiem. Zagotowałam sobie wodę w czajniku i teraz te pomidorki sparzę wrzątkiem. Nalałam tyle, żeby przykryć pomidory i one potrzebują jakąś minutkę, żeby skórka oddzieliła się od miąższu. Po jakiejś minutce wyciągam pomidory z wrzątku. Możecie zobaczyć, że skórka popękała i bardzo łatwo odejdzie. Sparzone pomidory obieram ze skórki. Bardzo łatwo mi to przychodzi. Po co obrałam pomidory? Gdyż skórka może być twarda i może powodować to, że konsystencja nie będzie taka kremowa i aksamitna, a mi zależy na tym, żeby mój koktajl był jak najbardziej przyjemny. Te pomidory pokroję sobie i jeszcze wytnę twardszą część. Tutaj jest takie gniazdo nasienne, znaczy nie całe gniazdo nasienne, ale taką szypułkę. Ja to wycinam i przekładam pomidory do misy blendera. Pomidory na końcu lata mają najwięcej smaku i wartości odżywczych dla osób z cukrzycą, ale także dla wszystkich, którzy się odchudzają i dbają o zdrową dietę. Myślę, że pomidory powinny często pojawiać się w menu. Przede wszystkim mają bardzo mało kalorii. W stu gramach pomidorów jest tylko piętnaście kilokalorii. Także jest to doskonały wypełniacz warzywny w naszej diecie.
Pomidory, szczególnie te wakacyjne, są pełne witamin, no i cennego dla nas błonnika. Przy cukrzycy duży udział błonnika jest bardzo ważny, bo udowodniono w badaniach, że wpływa na wyrównanie metaboliczne, czyli tak naprawdę na poziom glikemii u diabetyków. Obrane ze skórki pomidory miksuję za pomocą blendera rozdrabniającego. Pomidory zawierają bardzo dużo wody, więc koktajl będzie nawadniający, niewiele kalorii. Mają likopen, mój ulubiony składnik pokarmowy, i bardzo dużo potasu. I likopen, i potas są jakby takimi składnikami, które wspierają pracę naszego serca i działają profilaktycznie, zapobiegając chorobom układu krążenia. Do tej pulpy pomidorowej dodam sobie bazylię. Świeżą bazylię, bo w sezonie uważam, że warto korzystać ze świeżych, pachnących i aromatycznych listków. Najpierw je szybciutko przesiekam i zaraz zblenduję razem z pomidorami. Tak naprawdę wystarczą tylko dwie gałązki bazylii, ale jak lubicie więcej, możecie dodać więcej. Tak przygotowane pomidory połączę teraz z jogurtem naturalnym, który tutaj w tej potrawie, w tej przekąsce jest źródłem białka, no i wapnia. Nie wiem, czy łączyliście kiedyś pomidory i jogurt, ale ja to robię i mi bardzo smakuje. Jogurt, wybrałam jogurt grecki, więc on jest taki gęstszy. Nada na mojemu koktajlowi takiej treści. Mieszam łyżką, bo nie ma sensu bawić się z blenderem. I tak, dodaję tutaj jeszcze szczyptę soli i trochę świeżo mielonego pieprzu. Jeśli lubicie ostre smaki, możecie dodać na przykład odrobinę tabasco albo papryczkę chili. Też się sprawdzi. Mój koktajl jest gotowy. Mogę go wypić na drugie śniadanie, mogę go wypić na podwieczorek albo po prostu do kolacji. Jest lekki, niskokaloryczny i wspomagający trawienie. Świetnie sprawdzi się przy odchudzaniu.
W kilka chwil przygotowałam pyszny letni koktajl na bazie warzyw. Koktajle najczęściej kojarzą nam się z owocami, a przy cukrzycy owoce, które zawierają dużą ilość fruktozy, nie są tak bardzo polecane jak warzywa. Mamy tutaj pomidory obfite w likopen, potas i wodę. Działają moczopędnie i wpływają na pracę serca. Mamy tutaj jogurt naturalny, który jest naturalną pożywką dla dobroczynnych bakterii w naszych jelitach. Zatem koktajl oprócz tego, że jest niskokaloryczny, to jeszcze wpływa pozytywnie na trawienie i sprzyja odchudzaniu. Ten koktajl możecie przygotować także zimą i nie musicie mieć świeżych pomidorów, a możecie skorzystać z pasaty. Przy czym pasata to przetworzone pomidory, więc będzie miała jeszcze więcej likopenu. Więc to na plus dla tego koktajlu. Możecie też użyć suszonej bazylii, która również podkręci smak tego koktajlu. Kochani, jeżeli ten przepis się Wam spodobał, zajrzyjcie także do innych moich filmików i komentujcie. Ja wszystkie Wasze komentarze biorę sobie do serca, e, od razu Wam na nie odpowiadam i czasem wspominam e, również na filmach e, o Waszych spostrzeżeniach. Będę wdzięczna za Waszą aktywność, bo dzięki temu mam więcej motywacji i energii do przygotowywania nowych przepisów. Dzisiaj przygotujemy sobie koktajl, do którego wykonania co zrobię? Użyję. <laughs> Mamba, idź już stąd. No i czemu mi uciekacie? Dobra, trochę pomidorów mi uciekło, ale nic się nie stało. Ech, o jak brzydko. I co teraz?
Jeszcze raz. Zaczęliśmy jeszcze raz.